Czy robimy strony internetowe, bo znalazło nas w internecie, że robimy strony internetowe, więc tak, robimy strony internetowe. Hakerzy podszywający się pod właśnie prezesów czy tam dyrektorów. Mam nadzieję, że wiadomo, że takie sytuacje jest to scam. Wirus najczęściej jest spacyfikowany. Panie Tomku! Koszt realizacji przekracza niejednokrotnie czterysta czy sześćset tysięcy złotych.
Muszę full leda wymienić.
A, czyli serwisowa naprawa, nie usterka. I mam z tym problem. Nie może tak być, że aktualizacja będzie trwała godzinę. Jak pogodzić, że jedna sztuka produktu sprzedała się zarówno na Allegro, jak i na Amazonie, jak i na sklepie B dwa C i na sklepie B dwa B? Myślę, że się tutaj pod tym względem ze mną zgadzacie. Witam Was serdecznie w poniedziałek po szybkim weekendzie i witam Was ciekawostką, przestrogą, a odnośnie maila, którego dostałem w zeszłym tygodniu od, wydawałoby się, właściciela jednej ze stron, które tworzyliśmy, kurczę, już chyba dwa, trzy, może nawet cztery lata temu. Mail, który otrzymałem, wyglądał na bardzo naturalny i powiedziałbym taki legitny, który może przesłać właściciel firmy do software house'u, który tworzył stronę internetową kilka lat temu, z informacją, żeby dodać jakiś kod śledzący do strony, umieszczając chyba dokładnie widget rezerwacyjny. Widgety rezerwacyjne są dla mnie jak najbardziej jednym z podstawowych elementów, e, dla stron, które no, takie rezerwacje mogą oferować. W tym konkretnym przypadku podejrzanym dla mnie było to, że mail przyszedł no, od właściciela niby, ale jak już się tam można było dalej wczytać, to, to ta domena to nie była dokładnie ta domena. E, człowiek, który się ze mną kontaktował, to nie był ten sam człowiek, który, e, zlecał mi utworzenie tej strony, a nawet później jakieś tam dodatkowe, e, modyfikacje. No, w związku z tym pojawiła się pewnego rodzaju niepewność i niepokój. No i postanowiłem szybko zweryfikować to na zasadzie, okej, wiadomo, każdy może zmienić pracę, e, może zmienić stanowisko, może się już czymś nie zajmować. Natomiast stwierdziłem, okej, najwyżej, najwyżej dostanę autoresponder z informacją, że Jan Kowalski już u nas nie pracuje i wszystkie maile prosimy kierować na jakiś tam inny adres. No i sobie jakoś tam zweryfikuję. Przesłałem do pana, z którym zawsze rozmawiałem w tej firmie, tą prośbę o dodanie widgetu do strony. No i okazało się, że to nie jest ich widget rezerwacyjny, tylko ewidentnie ktoś ma jakiś swój biznesplan polegający na tym, że powstawia różnym firmom trochę właśnie na takim nielegalu widget, który będzie rezerwował, zbierał kontakty do potencjalnie zainteresowanych klientów. No już sobie każdy może dopowiedzieć. Scenariusz, gdzie na podstawie, e, daty, godziny, numeru telefonu, imienia, nazwiska, być może adresu e-mail, No, można się już skontaktować z kimś i powiedzieć, no, że dzień dobry, niestety nie mamy w tym momencie miejsc w restauracji, ale tutaj mamy restaurację po sąsiedzku, po sąsiedzku, zapraszamy do niej. Podobnie można zrobić z kwestiami noclegowymi, więc jak widzicie, ktoś ewidentnie chciał naszego klienta naciąć. To trochę sytuacja jak hakerzy podszywający się pod właśnie prezesów czy tam dyrektorów firm, wysyłających maile do księgowych na zasadzie: dzień dobry, proszę szybko puścić przelew na taki i taki numer konta, tu jest proforma, natychmiast, bo jest to dla mnie mega pilne. No i wiadomo, właśnie inaczej, mam nadzieję, że wiadomo, że takie sytuacje jest to scam i nie wolno tak robić. Tak samo jak nie wolno otwierać załączników P D F-owych z nieznanych źródeł, które zawierają informacje przeterminowana faktura albo zaległość, albo coś jeszcze innego. Mogą to być pliki, które są w jakiś tam sposób zainfekowane. A co bym rekomendował? No to oczywiście posiadanie programu antywirusowego, gdzie nawet przy jakiejś tam małej niefrasobliwości, pośpiechu kliknie się w ten plik, od razu on zostanie zabezpieczony, zamknięty, a ewentualny wirus najczęściej jest spacyfikowany i wielkich szkód nie robi. Więc przestroga dla Was, dla Waszych deweloperów. Oczywiście nie zachęcam do prowokowania e, takich sytuacji, testowania Waszych deweloperów, wręcz zachęcam do pogadania z nimi i ustalenia jakiegoś systemu komunikacji, gdzie nawet kwestie pilne będą jakoś potwierdzane es em esowo, telefonicznie czy w jakikolwiek inny możliwy do autoryzacji sposób, bo jak widzicie, oszuści nie śpią, tylko kombinują, jak tu wzbogacić się na Waszych pieniądzach, co oczywiście lepiej im tego nie ułatwiać i takie sytuacje warto monitorować i jak najszybciej eliminować z życia codziennego. A drugi temat z dzisiaj to cały czas pracujemy nad sposobem przygotowywania i tworzenia ofert, głównie na systemy. Aktualnie uważam, że proces ofertowania, wyceniania prostych stron internetowych, czy to one page, czy multi-page, mamy dość dobrze przygotowany. To cały czas pracujemy nad procesem, w jaki sposób przygotowywać oferty, wyceny, specyfikacje, w jaki sposób obsługiwać cały proces ofertowania dużych systemów, ponieważ jedną z naszych najmocniejszych stron jest tworzenie dużych platform sprzedażowych, platform e-commerce, marketplace'ów. Natomiast pracujemy nad tym, aby duże systemy, których koszt realizacji przekracza niejednokrotnie czterysta czy sześćset tysięcy złotych, aby wycena była jak najbardziej zrozumiała, jak najbardziej czytelna, zawierała wszystkie niezbędne szczegóły, a z drugiej strony, aby nie przytłaczała swoją wielkością, ponieważ sama oferta powinna być dostosowana do praktycznie każdego poziomu w firmie. Z jednej strony powinna być wystarczająco techniczna, aby dokładnie było wiadomo, co trzeba w ramach danej wyceny, danej oferty, danego systemu zrobić. Po drugie, powinna ona trafiać do osób, które Bardzo często są inicjatorami jakiegoś rozwoju, jakiejś automatyzacji, jakichś zmian w firmie. No i na końcu powinna być czytelna i zrozumiała dla zarządów, prezesów, dyrektorów, czyli osób, które tak naprawdę mają najmniej czasu na to, aby wchodzić w szczegóły i zapoznawać się z jakimiś pomniejszymi technikaliami danej oferty. I szukamy w związku z tym takiego złotego kompromisu. Aktualnie postawiliśmy na to, że oferta będzie składać się z trzech elementów, czyli będzie to mail, który będzie niejako podsumowaniem rozmów, będzie to P D F, który będzie już taką mocno skróconą formą dla zarządu, oraz będzie Excel, który będzie najbardziej szczegółowym dokumentem, gdzie w każdym wierszu będzie rozpisana pozycja i zastanawiamy się, czy czasowo, czy kwotowo. No i cały czas zastanawiam się, jak jeszcze bardziej ten proces ułatwić, w jaki sposób go utransparentnić, po to, żeby nasi klienci na każdym etapie, na każdym poziomie w swojej organizacji czuli się bezpieczni, zaopiekowani, obsługiwani przez profesjonalną, doświadczoną firmę. Przy systemach dedykowanych, które tworzymy, to bardzo dużo zależy od specyfikacji, od tego, co klient ma aktualnie w swojej infrastrukturze, w jaki sposób chce się rozwijać. No i bardzo dużo zależy od osób, które aktualnie zatrudnia, od jego działu I T. Jeżeli macie jakieś pomysły, w jaki sposób moglibyśmy jeszcze podnieść jakość i co ewentualnie by Wam się przydało do tego, żeby ofertę, którą od nas otrzymacie, po prostu przeanalizować, pójść z nią do zarządu i nie musieć już nic robić, tylko przekazać prezesowi, przekazać osobom decyzyjnym, no i jedynie czekać na akceptację lub ewentualne uwagi, bo coś, czego staram się za wszelką cenę uniknąć, to jest to, że ofertę, którą ja przygotuję, ona jest przygotowana bardzo dobrze dla dyrektora, natomiast ten dyrektor na podstawie mojej oferty przygotowuje sobie jeszcze ofertę, z którą on idzie później do zarządu, czy tam jakieś podsumowanie tych ofert. No i wiadomo, nie da się wtedy przekazać wszystkich zmiennych, na których mi tak naprawdę zależy, bo taką przykładową cechą, która dla nas jest istotna i zakładam, że dla zarządów również, jest to, że w każdy nasz projekt zaangażowany jest minimum jeden z właścicieli firmy. W związku z tym nieważne, co z nami robisz, czy duży system, czy platformę ecommerce, czy małą stronę, zawsze będzie osoba, która jest w zarządzie spółki, do której masz numer telefonu, jesteś w stanie zadzwonić, porozmawiać, pochwalić albo poskarżyć się, jeżeli chodzi o resztę teamu, o resztę procesu. Jest to dla nas bardzo ważne, aby możliwie skracać ten dystans pomiędzy nami a naszymi klientami, no bo to o tą komunikację, o to zaufanie nam zawsze chodzi. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć. Cześć we wtorek. Dzisiaj małe zagadnienie techniczne, ponieważ część dnia zajęło mi przygotowanie maila, jakiejś tam, powiedziałbym, zajawki do firmy, z którą będziemy się najprawdopodobniej integrować w obszarze komunikacji z E R P-em. Bardzo często jest tak, że systemy E R P-owe mają swoje własne A P I komunikacyjne, natomiast z doświadczenia wiem, że niejednokrotnie było tak, że to A P I komunikacyjne jest napisane w sposób nieoptymalny, pobieranie z niego danych to jest droga przez mękę, a składanie do niego, e, zamówień, na przykład w przypadku sklepów internetowych, to już w ogóle krzyż na drogę. W związku z tym bardzo często korzystamy I też polecamy innym korzystać z różnego rodzaju integratorów, którzy tworzą wtyczki albo aplikacje do wymiany danych między systemem E R P-owym a właśnie zewnętrznymi środowiskami, na przykład, e, systemami ecommerce. No i można by zapytać ogólnie, ok, po co to, na co ten dodatkowy koszt, jeżeli E R P ma interfejsy, które umożliwiają pobranie danych, informacji o stanach, indeksach, cenach oraz umożliwiają złożenie zamówienia ze sklepu internetowego, no to po, po, po co to dalej rozdmuchiwać, po co tam robić jakieś dodatkowe rzeczy? Ponieważ z doświadczenia wiemy, że te interfejsy E R P-owe bardzo często są mało wydajne i to tak bardzo mało wydajne, że w przypadku pewnego sklepu internetowego, który tworzyliśmy jakiś czas temu, na E R P-ie tuż po jego wdrożeniu trwała dwadzieścia minut. Dwa lata później, w związku z rozrostem firmy, rozrostem ilości zamówień, rozrostem ilości indeksów, trwała już czterdzieści minut. Dla nas, jako dla firmy, która siedzi w e-commerce'ach, no aktualizacja stanów i cen powinna być instant. I to mam na myśli, no kurczę, trzy do pięciu minut to jest taki naprawdę max maxów. A co się okazuje, to dla systemów E R P-owych, no aktualizacja raz na godzinę czy raz dziennie, no przecież będzie dobrze. W związku z tym tacy integratorzy, takie firmy, które robią konektory do pobierania, szybkiego pobierania danych, informacji, które nas interesują, są, można powiedzieć, na wagę złota. Czym się taki konektor charakteryzuje? Kilkoma rzeczami. Ogólnie działa on dużo szybciej i to jest jego podstawowa, e, zaleta, że E R P zanim zbierze wszystkie dane ze wszystkich tablic i wypluje jakieś tam informacje, no to to trwa i rzeczywiście wtedy może trwać dwadzieścia minut czy, czy nawet więcej. Dla takiego konektora zebranie wszystkich informacji z E R P a i wystawienie ich poprzez A P I trwa z reguły, no nie wiem, kilka minut. Natomiast najbardziej optymalną formą komunikacji jest taka komunikacja, powiedziałbym, hybrydowa. Z jednej strony my możemy jako system, e, sprawdzający jakieś informacje na przykład o stanach i cenach, e, produktów pobrać wszystkie stany i ceny, e, aktywnych indeksów. No i to nam rozwiązuje kwestię na przykład aktualizacji raz na dobę, raz na godzinę. A z drugiej strony bardzo mi-, mile widziane przez nas jest to, żeby nasz system dostawał po prostu powiadomienia w momencie, kiedy coś się w E R P zadzieje, czyli zmienił się stan magazynowy, dostajemy powiadomienie z informacją: ej, słuchaj, na tym indeksie zmienił się stan magazynowy, teraz aktualny stan magazynowy to trzy. No i to jest dla naszego systemu najbardziej optymalna forma, ponieważ my sobie takie informacje aktualizujemy praktycznie na bieżąco, więc nie ma żadnych opóźnień, bo nie trzeba daleko szukać i mieć mocno wybujałej wyobraźni, żeby przewidzieć taki Black Friday, gdzie sprzedaż wielu indeksów w wielu sklepach, e, będzie się odbywała praktycznie jednocześnie. No i później jak pogodzić, że jedna sztuka produktu sprzedała się zarówno na Allegro, jak i na Amazonie, jak i na sklepie B dwa C i na sklepie B dwa B No i już mam sprzedane cztery sztuki, a gdyby się okazało, że tych sztuk kupowało, nie wiem, dziesięć osób, to mam czterdzieści sprzedanych sztuk przy jednej sztuce na magazynie. No nie może tak być, że aktualizacja będzie trwała godzinę. Myślę, że się tutaj pod tym względem ze mną zgadzacie. Stąd też w naszym przypadku i przy naszej specyfice pracy, gdzie to my się jesteśmy w stanie w stu procentach dostosować do obecnej infrastruktury klienta, współpraca z firmami, które tworzą integrację, wystawiają dane z E R P A na zewnątrz, jest bardzo istotna. I tutaj, no mówiąc wprost, im partner jest bardziej zaufany zarówno dla nas, jak i dla naszego kontrahenta, no tym lepiej, tak? W takich przypadkach, e, ta komunikacja jest często prowadzona z dnia na dzień, pojawiają się nowe potrzeby, my na nie odpowiadamy. Partner po drugiej stronie, który wyciąga dla nas dane z E R P A, również od ręki jest w stanie bardzo wiele rzeczy zrobić, jeżeli ma dobrze przygotowaną infrastrukturę. W związku z tym, jak zawsze w I T polecam otaczać się firmami, które są godne zaufania, gdzie ten poziom komunikacji jest taki codzienny, niewyniosły, nie ma sensu robić z jakiejś niewielkiej zmiany wielkiego projektu, jeżeli nie ma takiej potrzeby. W takich przypadkach, e, takie współprace, takie relacje procentują. Tak jak dzisiaj właśnie rozmawiałem z jedną z firm, e, i ogólnie po piętnastominutowej rozmowie mieliśmy wszystko na razie pi razy drzwi ustalone, ale to w zupełności wystarcza do tego, żeby klientowi powiedzieć: ok, da się to zrobić, firma od E R P A nie widzi problemu, firma od prowadzenia C M S a nie widzi problemu, w związku z tym jesteśmy w stanie przejść do prac technicznych, które będą dogrywane już między nami, a tak naprawdę tym, tą konkretną firmą bez angażowania naszego zleceniodawcy, no bo to nie ma sensu jakby tutaj robić głuchego telefonu, jeżeli my jesteśmy w stanie, e, przy dobrej komunikacji z kontrahentem dogadać się i nie angażować w to naszego klienta, no to dlaczego tego w ten sposób nie zrobić, dlaczego tego naszemu klientowi po prostu nie ułatwić, bo wiemy, że ma swój biznes, ma swoje rzeczy do prowadzenia, e, robi to, na czym się zna, na czym robi pieniądze, więc takie rzeczy lepiej zostawić nam, gdzie poprzez jeden telefon, czasami poprzez jeden mail jesteśmy w stanie bardzo, bardzo wiele rzeczy uzgodnić. Tyle z tego deszczowego wtorku. Widzimy się jutro. Też będzie deszczowo z tego co wiem. Pozdro. Cześć. Dzisiaj środa, a dla mnie był to dzień nagrań. Od rana byłem w studiu, a wczorajszy praktycznie cały wieczór poszedł mi na przygotowanie scenariuszy do kolejnych filmów. Powstało ich dzisiaj pięć, więc na najbliższe tygodnie będziecie mieli co oglądać. Przechodząc do kwestii związanych z Software House'em, chociaż robienie filmów to też jest część mojej pracy, ale mięso i technikalia. Zgłosiła się do mnie dzisiaj pani, zadzwoniła z pytaniem, czy robimy strony internetowe, bo znalazła nas w internecie, że robimy strony internetowe, więc tak, robimy strony internetowe. Pani była przesympatyczna i przemiła, a potrzebuje strony, ponieważ stwierdziła, że działanie pocztą pantoflową już jej nie wystarcza, chciałaby zaistnieć w sieci, chciałaby trafić do nowych klientów, do nowych odbiorców swojej usługi W związku z tym potrzebuję strony internetowej. I od razu w trakcie tej wstępnej pierwszej rozmowy nakreśliłem jej, że są dwa typy stron internetowych, które w przypadku jej profesji mogą zadziałać, w zależności od tego, jakich efektów oczekuje. Pierwszy z typów to jest oczywiście one page, gdzie tworzymy jednostronicowy landing page, zbieramy najważniejsze informacje, tworzymy do tego projekt graficzny, no i taki one page trafia do internetu, zostaje podpięty pod wizytówkę Google'a, no i wtedy wszyscy klienci w okolicy, jeżeli siedzą w domu i szukają danej usługi, mogą skorzystać z map Google'a i znaleźć punkt świadczący dane usługi. W tym przypadku są to usługi masażu oraz fizjoterapii, natomiast podobne podejście można spokojnie zastosować zarówno do salonów fryzjerskich, kosmetycznych, kwiaciarni, piekarni, cokolwiek Wam przyjdzie do głowy, warzywniaków. One Page zadziała wszędzie, jeżeli chcecie tylko się podpiąć pod Google Mapsa i docierać do lokalnej społeczności, takiej najbliższej społeczności. Natomiast w przypadku tej pani jest ona zainteresowana stroną multipage, która będzie pozycjonowana tak, żeby trafiać do użytkowników nie tylko tych, którzy są rzeczywiście najbliżej jej lokalizacji, tylko również do trochę szerszego grona odbiorców. W związku z tym taka strona będzie wymagała trochę więcej przygotowań technologicznych, technicznych oraz już od pani później trochę więcej treści, no i prowadzenia przez około rok czasu wpisów wszelkiego rodzaju informujących o jej profesji, o tym, co się zmienia, o trendach, no i odpowiadaniu tak naprawdę na pytania, których szukają ludzie w internecie. Oczywiście to, co tylko będę mógł przekazać Pani odnośnie mojego know-how, w jaki sposób tworzyć wpisy, w jaki sposób pozycjonować się w internecie, to przekażę. Przy lokalnym rynku bardzo ważne jest to, żeby wprost tworzyć artykuły i wpisy na zasadzie nazwa usługi, nazwa miejscowości, w której ta usługa jest świadczona. A całe tło pod S E O będą robiły wpisy blogowe, które oczywiście najlepiej warto tworzyć w myśl konwencji, jak coś robimy, jakie mamy doświadczenia, jak rozwiązujemy jakieś problemy. Wtedy takie treści są najbardziej wartościowe dla użytkowników. Jeżeli macie pytania co do one-page czy multi-page, czy do mojego podejścia do S E O i pozycjonowania stron, dajcie znać. Jeżeli będę tylko mógł, to pomogę, a jeżeli nie, to skieruję Was do odpowiedniego specjalisty, ponieważ S E O to jest tak naprawdę cała odrębna branża i warto porozmawiać z kimś, kto robi to praktycznie na cały etat, a mamy takich kilka zaprzyjaźnionych firm, do których z czystym sercem jestem w stanie odesłać, polecić i się później nie wstydzić. Dzięki za dzisiaj i jesteśmy w kontakcie jutro. Cześć, witajcie w czwartek. Jak Waszym zdaniem powinno się podchodzić do klientów, którzy rozpoczynają swoją przygodę ze stronami, sklepami internetowymi, ogólnie z projektami I T? Dlaczego o tym mówię i dlaczego o to pytam? Podczas rozmowy jakiejś tam podsumowującej, e, zobaczyłem, jak dużo elementów okazało się jeszcze nie do końca jasnych, e, nie do końca zrozumiałych od strony technicznej i zobaczyłem, jak wiele elementów, które dla nas, dla osób technicznych są oczywiste, no dla klienta okazały się no, nie takie jasne i zastanawiam się, w jaki sposób dopracować proces, tak żeby to było dla klientów, żeby czuli się zaopiekowani, wyedukowani trochę i przede wszystkim, żeby zrozumieli całą, całą koncepcję. W przypadku, o którym mówię dzisiaj, bardziej rozmawiamy o rzeczach, nazwijmy to miękkich, gdzie osoby, które pierwszy raz współtworzą, uczestniczą w pracach, muszą podejmować decyzje odnośnie projektu, odnośnie tworzonych stron internetowych czy sklepów. Wydaje mi się, że bagatelizują etap projektu graficznego, gdzie zostały przygotowane chyba cztery czy pięć projektów graficznych. Później wybrany projekt graficzny był modyfikowany pod wytyczne klienta. Natomiast mimo wszystko po etapie akceptacji, kodowania, oprogramowania całego szablonu, całej strony, dostałem informację, że ok, wszystko spoko, ale teraz popracujmy nad kolorami, czcionkami. I mam z tym problem. W jaki sposób uświadamiać klientów, w jaki sposób tłumaczyć, że tworzenie projektów graficznych, projektowanie stron internetowych, sklepów internetowych to jest trochę jak z projektowaniem mieszkania, ale uprośćmy, łazienki. Architekt zaproponuje, że w tym miejscu ma być kabina prysznicowa, w tym miejscu ma być wanna. Tutaj kafelki będą miały taki kolor i będą w takim układzie. Tutaj na podłodze będą inne kafle ułożone w jodełkę. Klient taki design za-, zaakceptuje, następnie idzie on do realizacji, przychodzi pan kafelkarz, który wszystko realizuje zgodnie z projektem, następnie przychodzi pan malarz, który być może tam, nie wiem, dwie ściany musi pomalować w kolorystykę, e, która została, e, zaprojektowana przez architekta, przez klienta zaakceptowana. I w momencie odbioru, kiedy, e, już jesteśmy coraz bliżej akceptacji, coraz bliżej zakończenia prac, przychodzi klient i mówi, że no fajnie, ale nie chcę tych kafli, tylko inne i nie ten kolor ścian, tylko inny, a i pod podłogę proszę mi włożyć, e, ogrzewanie podłogowe. Wydaje się to absurdalne, jeżeli myślimy o kwestiach związanych z remontami, albo zamawiasz samochód z konfiguratora, mówisz, że chcesz, żeby był to ostro krwisto czerwony, samochód przyjeżdża, a ty stwierdzasz, że kurde, jednak za ostry ten czerwony, zmieńmy na jakiś lżejszy, taki bardziej srebrno-szary kolor, ok? Pewnie dla wszystkich jest oczywiste to, że no, no tak się nie da, że no samochód, który został zamówiony, zaprojektowany w konfiguratorze, wyjechał z fabryki, przygotowany pod to dokładnie, co klient zamówił, no a w momencie odbioru jakby okazuje się, że no, no klientowi jednak coś nie odpowiada. I oczywiście można okleić cały samochód, zmienić kolor, natomiast no, to zawsze nie będzie to samo, no i dwa, że wiąże się to z jakimiś tam dodatkowymi kosztami. Podobnie trochę jest w I T. Można teraz, e, pracować nad zmianą kolorystyki strony, e, dostosowaniem kontrastów, powymieniać czcionki. Być może nawet są jakieś silniki, gdzie czcionki można zmieniać jak w Wordzie. Zaznaczasz tekst, zmieniasz inna czcionka i gotowe. Przy rozwiązaniach dedykowanych, które z założenia mają być bardziej przemyślanymi, bardziej takimi solidnymi, stabilnymi do dalszej pracy, do dalszego rozwoju, takich opcji aktualnie nie ma. Być może za jakiś czas będzie trzeba je wprowadzić, jeżeli takie, e, problemy się będą pojawiały częściej. Natomiast na chwilę obecną, e, w momencie akceptacji projektów, wyboru kolorystyki, wyboru czcionki, jesteśmy tym przysłowiowym panem kafelkarzem, który przychodzi i robi zgodnie z projektem.
I oczywiście można powiedzieć, że kurde, macie rację, przecież to jest oczywiste, że teraz jak chcesz mieć ogrzewanie podłogowe położone, to jedyne co ci kafelkarz może zrobić, to albo skuć te kafle, czyli zrobić wszystko od początku, albo nie wiem, to ogrzewanie położyć w postaci jakiegoś dywanika na górę, na te kafle, natomiast no z estetyką to już pewnie to nie będzie miało wiele wspólnego. I znowu, o ile w przypadku łazienek, samochodów pewne prawdy, pewne oczywistości są oczywiste, o tyle w przypadku projektów I T to trochę mam wrażenie, że wychodzi na to, że kurde, ktoś tam przez pięć minut poklika w komputer i będzie dobrze, przecież zrobi tak jak, tak jak chcemy. No niestety nie. A w związku z tym ja się zastanawiam, jak rozmawiać z klientami, jak ich edukować również już na tym wstępnym etapie, uświadamiać, jak wygląda prowadzenie projektów I T, jak bardzo należy się przyłożyć do makiety, do projektu graficznego, bo później wszelkiego rodzaju niedociągnięcia, e, zmiany będą dużo bardziej, e, trudne do wprowadzenia, a często jakby przez to no, dużo bardziej kosztowne, o ile nie niemożliwe, tak? Bo to, to też jest domena systemów dedykowanych, że u nas nie ma rzeczy niemożliwych, jesteśmy w stanie zrobić wszystko. Tylko czy to będzie coś uzasadnione ekonomicznie, no to już jest jakby zupełnie, zupełnie inna kwestia. Ja będę nad tym problemem intensywnie myślał, bo chciałbym dowozić nawet osobom, które nie mają zielonego pojęcia o I T. Chciałbym dowozić projekty o najwyższej jakości i ich największym zadowoleniem, jeżeli chodzi o feeling po zakończonym projekcie, po zakończonej współpracy z nami, ale jeszcze nie wiem, jak to zrobić. Jeżeli macie jakieś pomysły albo sprawdzone metody, jestem mega otwarty na komentarze czy wiadomość prywatną. Z chęcią zderzę Wasze doświadczenia i Wasze porady z moją rzeczywistością. Życzę wesołego, słonecznego dnia w tej deszczowej Polsce. Trzymajcie się i do jutra. Cześć. No to dzień dobry w piątek, chociaż powinienem powiedzieć już dobry wieczór, bo jak widzicie, pora już jest dość późna. Natomiast przeciągnęły nam się, a właściwie po prostu trwały dłużej niż ostatnio nasze rozmowy wewnątrz zarządu. Co ciekawego na nich ustaliliśmy, postaram się Wam krótko streścić. Punkt pierwszy to będziemy wdrażać rozwiązanie, które ma za zadanie monitorować strony wszystkich naszych klientów abonamentowych, tak żeby dostarczyć wartość dodaną w postaci informacyjnych elementów. Gdzieś powstanie czterysta cztery albo inny błąd taki typowo webowy, żeby można było na niego zareagować i oczywiście do ustalenia, czy to my będziemy takie elementy później naprawiać, czy po prostu tylko i wyłącznie informować klientów, że jest jakiś brak na ich stronie internetowej. Często dzieje się tak w momencie, kiedy ktoś edytuje jakąś podstronę i finalnie ją usunie, bo stwierdzi, że jednak jej nie chce, no i pozostaje taki smutny adres U R L, który prowadzi do czterysta cztery, zamiast przekierować użytkownika na nową stronę, która jest pod nowym adresem. A drugim pomysłem, który w sumie dzisiaj został omówiony i zaakceptowany, Jest kwestia naszej wewnętrznej checklisty. Jak wiecie, na naszej stronie internetowej pixlab kropka p l jest checklista uruchomieniowa projektu, czyli każdy projekt, który ma być opublikowany, musi spełnić wszystkie punkty, wszystkie warunki tej checklisty. W związku z tym, że ta metoda nam się bardzo fajnie sprawdza, postanowiliśmy zrobić taką samą checklistę wewnętrzną dla deweloperów, czyli oddając zadanie, oddając jakiś konkretny etap, będą aktualnie mieli informację, co krok po kroku sprawdzić, tak żeby maksymalnie ograniczyć tego takiego ping-ponga między deweloperem a testerem, między deweloperem a project managerem, między później deweloperem, project managerem a klientem i tak dalej, aby projekty, które będą wychodziły spod klawiatur naszych programistów i koderów, były już w stu procentach jakościowe i nie pozostawały na nich jakiekolwiek niedociągnięcia, jeszcze błędy, przeoczenia. Takie podejście bardzo mocno przyspieszy cały proces wytwarzania oprogramowania, jak i z drugiej strony usystematyzuje całą taśmę produkcyjną u nas w firmie. Dzisiaj krótko, słyszymy się pewnie w poniedziałek. Miłego weekendu, trzymajcie się, cześć.